Podczas tworzenia Whole Lotta Red Carti eksperymentował z różnymi stylami swojej muzyki i wyróżnia się trzy ery, które nazywane są V jeden, V dwa i V trzy. Prawdopodobnie znacie muzykę z pierwszej ery, z niezwykle popularnych lików jak na przykład Cancun oraz z trzeciej ery, podczas której Carti nagrał i opublikował finalną wersję albumu. Ale jego twórczość z ery V dwa jest dla mnie najbardziej enigmatyczna i eksperymentalną stroną, jaką pokazał nam Carter. To na niej skupi się dzisiejszy materiał, a więc zapraszam was w świat niesamowitych bitów, skrzeczącego darcia mordy i graili, których nigdy nie usłyszymy.
I stand for nothing, I stand for nothing. These bitches be fucking, these bitches be fucking.
Nie wiadomo, kiedy dokładnie Carti postanowił zmienić styl swojego projektu. Jedyne co wiadomo to, że miało to miejsce w późnym dwa tysiące dziewiętnastym. Miało miejsce po ciągłych wyciekach jego nowych utworów, jak na przykład Did It Again, Buffy, Backup lub Butterfly Doors. Sprawiło, że Carti chciał zrobić album od nowa, porzucając swoją wcześniejszą pracę. Wiadomo, że pierwsza sesja nagraniowa z taką myślą miała miejsce dziesiątego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wraz z Pierre Borumem udali się do studia, gdzie nagrali pierwsze nuty, które miały być bardziej eksperymentalnymi nutami. I były to V V V, Xan, Red Eyes i Rockstar Tracks. Możecie się zastanawiać, czym te piosenki różnią się od poprzednich nagrań Cartiego. A mianowicie wszystko rozchodzi się o Baby Voice, czyli głos Cartiego używany w wysokiej tonacji na V dwa. Jest on o wiele bardziej wyeksponowany niż w poprzednich nagraniach i Carti nadał mu bardziej skrzeczący vibe.
And I'm outside with that bitch shit on me, yeah, where your coat at? Take a pic of this drill, yeah. Better go and grab your coat.
I eat pussy and she like that. I'm a frog tryna fuck that.
No po prostu jest to ten baby voice podkręcony do maksimum i to takiego, że w niektórych momentach robi się naprawdę absurdalnie. Nawet fani zaczęli się śmiać z nowego głosu, z jakim eksperymentował Carti i dlatego, że jego poprzedni głos nazywany był baby voice'em, przez podobieństwo do głosu dziecka, to nowy zaczęli mówić fetus voice, czyli głos płodu. Nie był to koniec kolaboracji z Pierre, z którym wiadomo, że Carti w ciągu kilku następnych miesięcy pracował nad między innymi Friends, która oryginalnie miała być nawet użyta jako singiel, ale label Cartiego nawet wypełnił papiery potrzebne do uploadowania jej na Spotify i inne platformy streamingowe, a potem Pierre i Carti zaadoptowali jeszcze Not Real, nagrywając do niej kolejną zwrotkę, przenosząc piosenkę z V jeden ery do V dwa. Następna piosenka tego duetu to Locked In, która wyciekła do sieci wraz z całym dwugodzinnym dokumentem Playboia Cartiego.
Ooh, huh?
I Carti, który był wtedy w drodze do studia, puścił całą nutę, przez co mamy ją tylko w jakości nagrania.
Shawty know when she come in, she can't go home. Yeah, we locked in. Yeah, we locked in.
Jest to jedna z najbardziej ciekawych wariacji stylów Cartiego, łączy ze sobą tą dziwność jego nowego stylu z bitem, który spokojnie mógł znaleźć się na przykład na Dial It. Co ciekawe, Carti w tamtym czasie podobno nagrał swoją wersję utworu Surf Young Thuga, gdyż beat był stworzony przez Pierre dla Cartiego, po czym dopiero potem oddany Young Thugowi. Jest nawet snippet, jak Carti stoi i słucha beatu. Wiadomo, że Pierre miał więcej sesji z Cartim, ale więcej piosenek na ten moment nie wyciekło. Jednak jest jeszcze kilka snippetów, z których dla wyróżnienia zasługuje Homicide, które zostało jednym z ulubionych snippetów fanów, a dokładnie kilka snippetów, gdyż oprócz pierwszego urywka, który Carti dał na swój Instagram, to ktoś mający dostęp do jego telefonu opublikował kolejny fragment spisany w jego galerii, przez co fani mogli otworzyć numer całkiem precyzyjnie. Master praktycznie oddaje to, jak miała brzmieć finalna wersja. Sama piosenka nie była rzucona tak o i miała znaleźć się faktycznie na płycie, ale Carti rozmyślił się kilka miesięcy później, porzucając ją w dwa tysiące dwudziestym.
Raczej nigdy nie usłyszymy tej nuty, a szkoda, bo jest to jeden z lepszych snippetów Bisexa z Atlanty. Tak samo jak kolejny snippet, czyli Going Out of Style, który ma chyba jedną z lepszych nawijek Cartiego w jego całej karierze, a kawałek tej piosenki mieliście okazję posłuchać na intrze. Jeszcze większy niż pierwszy impact na tą erę miał producent Richie Souf, dla którego w tamtym czasie Carti nagrał nawet producent taga.
I just told rich and rich. I just told rich and rich. I just told rich and rich.
Carti i Richie byli mocno zszytym duetem w tamtym czasie i nagrywali bardzo dużo muzyki razem. I to właśnie produkcja Richiego jest najbardziej ikoniczna z tamtej ery, oprócz oczywiście głosu płodu. Richie wprowadził niepowtarzalny vibe, produkując takie cukierkowe, przesłodzone bity, które idealnie pasowały do Cartiego. Były one proste, jednak niesamowicie catchy, a przez swoją prostość posiadały one dużo przestrzeni, której potrzebował wtedy Carti, żeby jak najbardziej skupić się na użyciu swojego głosu, który dla mnie bardziej przypominał w tamtym czasie instrument niż wokal. I to właśnie z sesji nagraniowych z Richie Souf pochodzi najwięcej leaków i snippetów z tamtego okresu. Lista nut, które zleakowały, to Too Many, jeden z najbardziej znanych leaków z tamtego okresu, łącząc w sobie przesterowane wokale Cartiego oraz minimalistyczny oparty na synthach beat od Richiego. Fanom bardzo spodobał się ten luźny, niemal goofy styl, jaki zaprezentował Carti, co sprawiło, że nuta ma łącznie kilka milionów odsłuchań, jeśli zliczymy nieoficjalne uploady z SoundClouda lub YouTube'a. Headshot. Bardzo podoba mi się na tej nucie flow Cartiego, szczególnie w refrenie. Nuta została porzucona dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, gdyż po wydaniu Whole Lotta Red była ona przez chwilę rozważana na Deluxie, który finalnie nigdy się nie ukazał. Nie została ona do końca porzucona, ale za to przekazana do Kanye, który z jakiegoś powodu rozważał ją do umieszczenia na Dondzie. Trafiła ona nawet na jedną z jego licznych początkowych tracklist do tego albumu. Jednak wiadomo, że Kanye nie nagrał na niej żadnych swoich wokali. A teraz przedstawię wam moim zdaniem najlepszą nutę z tamtego okresu i nutę, która miała być drugim singlem do tego projektu. You Can Do It Too. Nagrana w dwa tysiące dziewiętnastym roku zawiera niesamowity beat od Richiego i Art Dealera, który miał ogromny udział w wydaną wersję Whole Lotta Red, produkując aż siedem piosenek. Niestety Carti porzucił tę nutę i nigdy z nią więcej nie zrobił. A szkoda, bo ma na niej zajebiste flow, ma ten luz w sobie, którego brakowało na wielu nutach na Whole Lotta Red, które dla mnie wyglądały czasami sztucznie, mimo że jest to świetny projekt. Jednak ten luz, który zaprezentował na You Can Do It Too, jak ogólnie w erze V dwa, jest czymś niepowtarzalnym. Bardzo szkoda, że nawet ze wszystkich nut nie mógł wydać tej. Za to snippety z tamtej ery to między innymi Beach Boy, grail dla fanów Cartiego, który został przedstawiony w dokumencie na temat Whole Lotta Red, tym samym dokumencie, z którego mamy pełną wersję Locketiny. Sam nie jestem jakimś ogromnym fanem tej nuty, znaczy jest spoko, a na pewno z tamtego okresu jest dużo lepszych snippetów, jak na przykład Superstar, jeden z moich największych graili z V dwa, jak i ogólnie od Cartiego. Idealnie pasuje mi do tamtej ery, a beat od Richiego jest niesamowicie catchy. Wiadomo, że nuta posiada beat switch, którego nigdy nie usłyszeliśmy. Tryna Get Down. Najbardziej legendarny snippet Cartiego. Nuta, która spędza sen z oczu fanom. Jedyne co dostaliśmy to trzynastosekundowy snippet, który jednak jest aż tak świetny, że po pięciu latach fani nadal chcą tej nuty. Co jakiś czas pojawiają się przesłanki, jakoby to leakerzy mieli sprzedać tą nutę za horrendalną sumę. Jednak potem nikt jej nie wystawia, co może świadczyć o tym, że Carti ma jeszcze jakieś plany wobec niej i nie pozwala na to, żeby ktoś ją ruszył. Reszty snippetów nie ma co omawiać, gdyż nie są one niczym zbyt specjalnym, a jak chcecie usłyszeć wszystkie snippety w remastered wersji, to macie dużo playlist na SoundCloudzie. Nuty, które zostały wspomniane i nigdy nie mieliśmy okazji ich usłyszeć. dwadzieścia piosenek z Lancey Foxem. Wcześniej powiedziałem o nucie Headshot, ale nie wspomniałem, że istnieje snippet, na którym możemy usłyszeć, że wokale do tej nuty nagrał też Lancey
New head.
To the head of the lane.
Jest bardzo prawdopodobne, że miał on się pojawić na finalnej wersji od początku, gdyż na zlikowanej wersji jest Open Verse. Lancey to brytyjski raper, pionier i żywa legenda tamtejszego undergroundu. Jeden z moich ulubionych raperów w historii. Lancey oprócz tego snippetu ma wspólne nagranie z Cartim w studiu oraz sam Richie podczas Instagram Live'a powiedział, że Carti ma aż dwadzieścia niewydanych piosenek z Lancey Foxem, które powstały podczas V dwa ery. Nigdy żadnej nie było nam dane usłyszeć, a nuta Made It, którą pewnie możecie kojarzyć, została nagrana już w innej erze. R I P Part dwa. Pamiętacie kultową już nutę Cartiego R I P, na której przewidział on swoją przyszłość przemocowca? To podobno podczas pracy nad Whole Lotta Red w dwa tysiące dziewiętnastym Carti wraz z Richie Souf nagrał sequel do tej nuty i to w sumie jedyne, co wiemy, bo nie było nigdy żadnego snippetu. Lecz mimo takiej ilości włożonej pracy w projekt Cartiego, Richie pojawił się jedynie na dwóch z dwudziestu czterech piosenek na Whole Lotta Red. I to jedną z tych dwóch jest najbardziej kontrowersyjną, którą zachowała esencję stylu Cartiego z tamtej ery, a mianowicie mówię o Jump Off the House, którego prosta struktura i bardzo ekscentryczny występ Cartiego sprawił, że jest to jedna z tych piosenek, które się albo kocha, albo nienawidzi. Druga piosenka, którą też wyprodukował Richie, to Feel Like Dying, która kompletnie nie przypomina stylu V dwa, a o samej nucie powiem więcej przy ewentualnym deep dive do Whole Lotta Red. Żaden z innych producentów nie miał jakiegoś większego wpływu na kształtowanie projektu, a prace z nim były bardziej sporadyczne. Jednak z tracków, które należy jeszcze wymienić, aby przedstawić pełen obraz, jak mógłby wyglądać ten projekt, to na pewno Dreams, nuta wyprodukowana przez legendę branży muzycznej, w szczególności tej w Atlancie, czyli London on the Track, znany między innymi ze swojej współpracy z Young Thugiem. Sama nuta ma bardzo przyjemny i może lekko melancholijny, melodyczny vibe. Trenches. Snippet pojawił się na Instagramie dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego roku z tajemniczego konta, którego niku nie będę próbował przeczytać, które twierdziło, że posiada tysiące nieopublikowanych zdjęć i filmów Cartiego. Beat został wyprodukowany przez Zaytovena i zawiera sample utworu Make That Trap Say A od Atlanta O G Da Juice Man na ficie z Gucci Mane. Snippet jest grailem dla fanów i to jednym z większych. Mimo aż tylu nagranych utworów z tamtego okresu, jedynie trzy doczekały się oficjalnego wydania. Dwa pojawiły się na oficjalnej wersji albumu, a mianowicie Teen X, oryginalnie nazywający się Files X, zawierający zwrotkę gościnną od Future'a, który idealnie wpasował się w klimat tego utworu. Over. Insiderzy potwierdzili, że był on nagrany w dwa tysiące dziewiętnastym roku podczas omawianej dzisiaj ery. Oraz jeszcze przed zmianą koncepcji na album Carti wydał jeden singiel mający ukazać fanom oryginalny styl albumu. Tego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku na streamingach pojawił się singiel promujący Whole Lotta Red, nazwany Antmech. Dodatkowo na YouTubie pojawił się również teledysk nagrany przez Nicka Walkera. Jak możecie się domyśleć, piosenka wzbudziła mieszane reakcje wśród fanów, bo naturalnie była w stylu, jaki przedstawiłem wam wcześniej w tym materiale. Na co dużo fanów zareagowało rozczarowaniem, gdy spodziewali się muzyki w stylu Dial It lub lików z pierwszej wersji Whole Lotta Red. Co prawdopodobnie sprawiło, że Carti po raz trzeci zmienił swój styl i wydana Whole Lotta Red niczym nie przypomina ery V dwa. Jednak po czasie Antmech cieszy się już uznaniem wśród fanów. Dużo ludzi żałuje, że Carti nie kontynuował wizji, jaką miał wtedy. I szczerze, jedną z tych osób jestem ja. Ten styl z tamtego okresu był czymś nie do podrobienia. Gdyby tylko Carti nie patrzył na opinię fanów, to moglibyśmy dostać naprawdę przełomowy projekt. Nie żeby wydane Whole Lotta Red takim nie było, ale na pewno w mniejszym stopniu.
A z tego, co można usłyszeć na Music, to Carti już raczej odpuścił sobie bycie pionierem i zaczął robić znany ludziom bardziej przyziemny Atlanta rap z pewnymi wyskokami od normy. Nie żeby Music też nie było dobrym albumem, ale nie widać tu tego pchania granicy, jaką prezentował wcześniej. Kierował on się po prostu bardziej legendami Atlanty, zamiast być człowiekiem, który inspirował innych młodych artystów. I to wcale nie jest złe, nie każdy projekt musi być przełomowy, a Carti, przyjmując na tym albumie strukturę mixtape'ów z Atlanty, trochę uniemożliwił sobie drogę do zrobienia czegoś przełomowego. A jeśli chcielibyście materiał na temat Music, to zostawcie komentarz, bo ten album też jest bardzo ciekawym i ogromnym projektem, ale z innych powodów niż Whole Lotta Red. Jedyny temat, jaki omina tym materiale, materiale to współpraca z Vertem w tamtym okresie. Mimo że niektóre nuty były rozważane do wykorzystania w Whole Lotta Red, to były one pierwotnie nagrane na wspólny projekt Uziego i Cartiego sixty twenty-nine, o którym kiedyś ukaże się też osobny materiał. I teraz krótko jeszcze powiem o estetyce. Oprócz muzyki tamta era charakteryzowała się specyficzną estetyką. Wiadomo, że Carti od dłuższego czasu przed zmianą swojego wizerunku interesował się kulturą punku, ale to właśnie w tamtym okresie zaczął on wyrażać to poprzez swoje outfity. Z typowych jak na tamten czas basic streetwearowych outfitów zaczął ubierać się w bardziej high-endowe marki, na przykład jak Rick Owens, Margiela lub Dior. Dużo Diora. Bardzo polubił wtedy tą markę. Jego styl w tamtym czasie mocno wyewoluował, co potem doprowadziło do jego współpracy z Matthew Williamsem w ostatniej fazie Whole Lotta Red. To właśnie w tamtym czasie zaczął on formować całą estetykę, z jakiego znany jest jego label Opium, na którym prace trwały właśnie w tamtym okresie. Byli oni czymś nowym na scenie i naprawdę ciekawym. Jednak no, nie skończyło się to najlepiej. Jego postać jedynie z rapera zmieniła się w założyciela movementu, co sprawiło, że tamta era jest aż tak specjalna dla mnie. Mam nadzieję, że dowiecie się czegoś ciekawego z tego materiału. Jak wspomniałem, playlisty z linkami i snippetami macie w opisie. Jeśli spodobał wam się film, to zapraszam do zostawienia lajka, napisaniu w komentarzu, o kim chcielibyście następny materiał i zasubskrybowaniu kanału, gdzie będzie więcej materiałów w takim stylu.